Cześć, dzisiaj prezentacja kolejnego sprzętu z mojej prywatnej kolekcji. Tym razem jest to radio zwane odbiornikiem globalnym Grundig Satellit Professional 400. Urządzenie zostało wyprodukowane w latach 86-89 ubiegłego wieku i jest to uzupełnienie serii Satellit 650, jednego podobno z najlepszych odbiorników globalnych kiedykolwiek wyprodukowanego. Są to czasy świetności firmy Grundig. Niestety ona w chwili obecnej już w tej postaci nie istnieje. Markę przejął turecki Arcelik i dzisiaj sprzedaje różnego rodzaju dziadostwo pod nazwą Grundig. Urządzenie zachowało się w dość fajnym stanie, jak na swoje lata. Oczywiście jakieś drobne ryski tutaj powstały na tym urządzeniu podczas użytkowania przez poprzedniego właściciela lub też może przy niezbyt delikatnym obchodzeniu się z urządzeniem czy jego przechowywaniu. Co mamy? W tamtych czasach bardzo modne były suwaki, potencjometry suwakowe, nie obrotowe, tylko suwakowe. Moim zdaniem to po prostu nie było dobre rozwiązanie z kilku powodów, między innymi bardzo nieprecyzyjnie się ustawia parametry takimi właśnie suwakami. Bardzo dużo miejsca zajmują na płycie czołowej oraz są dość podatne na różnego rodzaju trzeszczenia. Także trzeba je od czasu do czasu konserwować, żeby raczej te trzaski nie powstawały podczas zmiany głośności czy też tonu, zmiany wartości tonu. Opisy jeszcze podwójne, Bassen Hochen, jak to złomnik opowiada na swoim kanale, nawet ma taką fajną, śmieszną, krótką piosenkę. I mamy też napisy po angielsku. Professional oznacza, że jest to wersja na rynek niemiecki. Tam były pewne obostrzenia dotyczące częstotliwości odbioru i urządzenia na tym rynku nie mogły odbierać powyżej 26,100 MHz. Ten egzemplarz jest odblokowany w bardzo prosty sposób. Przy głównym procesorze odlutowuje się diodę. To tak zwana zworka, taka dioda po prostu jest tam dodana. Wtedy mikrokontroler wie, że nie może przestrajać urządzenia powyżej 26 MHz.
Co nam oferuje taki sprzęcior? Otóż przede wszystkim bardzo dobrą jakość odbioru. Porównując do dzisiejszych współczesnych urządzeń, mamy tutaj naprawdę fajnie duży głośnik, który daje bardzo przyjemne audio. No, oczywiście jest to też powiązane z tym, że ten radioodbiornik jest dosyć sporych rozmiarów, bo gdy porównamy go chociażby do ICOMa R6, mojego ulubionego odbiornika globalnego, skanera przy okazji, no to widzicie, nie? Jaka jest różnica. Także i on tak naprawdę nie ma takiej sytuacji, że ten Grundig coś słyszy, a te maleństwo nie słyszy. Oczywiście widzicie wielkość chociażby głośnika, więc te audio z ICOMa jest dużo gorszej jakości niż z tego Grundiga. Naprawdę też duża przyjemność obsługi takich urządzeń, jeżeli mamy jeden guzik do jednej funkcji, a nie musimy tutaj ganiać po głębokim menu. Jeden guzik nawet, jak widzicie, tutaj ma trzy funkcje. W urządzeniu znajdziemy odbiór tradycyjnego radia UKF FM 87,5 do 108 MB, fale średnie tak zwane od 513 do 1,61 MHz, fale długie od 148 do 352 kHz i urządzenie ma wbudowane wewnętrzną antenę ferrytową, naprawdę sporych rozmiarów, bo ona mniej więcej jest gdzieś tyle zajmuje tam wewnątrz w radiu, która naprawdę świetnie odbiera fale długie. No i moje ulubione pasmo też oczywiście mamy tak zwane fale krótkie od 1,6 do w tym modelu 30 MHz. Standardowo jest 26,1 dla wersji Professional i dla właśnie International jest do 30 MHz. Na tych falach krótkich jesteśmy też w stanie odbierać modulację SSB, ponieważ z boku mamy taki przycisk BFO. Aktywujemy przyciskiem na dole SSB i pomimo że urządzenie ma skok strojenia co 1 kHz, to żeby dobrze dostroić się do danej częstotliwości, używamy właśnie tego pokrętła tutaj dodatkowego, no bo wiadomo, w modulacji SSB musimy być idealnie wstrojeni w częstotliwość, żeby odbiór stacji był poprawny.
Urządzenie oferuje kilkadziesiąt pamięci, z tego co pamiętam chyba 24, więc możemy sobie zapamiętać nasze ulubione stacje. Oczywiście nie pamięta, czy jest to w modzie SSB czy AM. Za każdym razem jest tu taki mechaniczny włącznik, który musimy aktywować SSB. Nie działa to tak jak powiedzmy w skanerach typu ICOM R20, R30, że mamy też od razu zapisany tryb modulacji, ale to w niczym nie przeszkadza. Przestrajamy urządzenie bardzo fajną gałą, jak ja to mówię. Bardzo fajnie jest wykonana. Bardzo, bardzo fajna w dotyku. Mamy też tutaj przełącznik Local DX. Możemy sobie przy silnych stacjach stłumić troszeczkę czułość odbiornika. Mamy możliwość podłączenia anteny zewnętrznej, jak widzicie, także po włożeniu tutaj wtyku jest odłączana antena teleskopowa. Z drugiej strony posiadamy wejście AUX, gdzie możemy sobie podłączyć wejście starego typu, tak zwane chyba DIN się to nazywało, już nawet nie pamiętam. Możemy sobie tutaj podłączyć jakieś zewnętrzne źródło audio, jeżeli mamy taką potrzebę i chyba z tego co pamiętam też jest wyjście, że możemy do dodatkowego wzmacniacza podłączyć. Ten przycisk umożliwia nam podświetlenie skali w momencie, gdy zasilamy urządzenie z baterii. No i mamy standardowe wyjście słuchawkowe, mały jack, wejście na zasilanie 230 V oraz jeszcze dodatkowe na 12 V. Z tyłu znajdziemy fajną podpórkę, gdzie sobie możemy radio po prostu ustawić pod skosem w celu fajniejszej obsługi. Na dole mamy kasetę na baterię. I tutaj jest kilka zestawów baterii. 6 baterii wchodzi jako zasilenie głównego radia, ale jeszcze mamy 3 dodatkowe baterie, które odpowiadają za zasilenie zegarka. Dodatkowo dla osób podróżujących w tamtych czasach była możliwość przełączenia pomiędzy zasilaniem 127 V obecnym w Stanach Zjednoczonych a 220-240 V. Te egzemplarze, te Grundigi były produkowane w Portugalii.
Niestety jestem w chwili obecnej w garażu i poziom zakłóceń elektromagnetycznych jest tutaj gigantyczny od różnego rodzaju LEDów, najczęściej po prostu żarówki LED. No to jest po prostu zmora, dramat w chwili obecnej, jakie dziadostwo się dystrybuuje na rynku europejskim. Ale jak słyszycie, no polskie radio w Polsce południowo-zachodniej naprawdę po wyłączeniu, może tam spróbuję wyłączyć,
Się złego nie dzieje. Dzwoniłem
czy coś pomogło? Troszeczkę pomogło. Radio ustawiam pod skosem, bo tak jak wspominałem, wewnątrz jest antena ferrytowa i dla fal długich, żeby znaleźć jak najlepszy odbiór, po prostu musimy radioodbiornikiem obracać.
Cieszy nas brak telefonów, to znaczy, że jest więcej komunikacji. A serce topnieje, jak przypominasz sobie, jakie tam ludzkie szkraby były i co się wtedy działo. Są takie momenty. No,
Tecsun 2000 ma taką fajny patent, że u góry ma taki obracany moduł z anteną ferrytową, który umożliwia nam ustawienie jej względem nadajnika radiofonicznego bez konieczności obracania radia. FM.
Które te produkty nie pracują, a my dopiero
Jak widzicie, antena jest schowana całkowicie i te urządzenie naprawdę ma mega czułość, chociaż pracuje w tak nieprzyjemnym środowisku, tak smogu elektromagnetycznym w chwili obecnej.
Powoduje to, że uwielbiam rozmawiać z dojrzałymi ludźmi i szanuję starość rodziców, bo wiem,
I tak jak wspominałem, nie wiem, czy to telefon mi wyłapie.
jaką ogromną wiedzą mogą się podzielić i jak mi teraz mówię, i jak mi skrócić cierpienia albo poszukiwania czegoś.
Mamy regulację
I o to chciałem jeszcze zapytać, bo jesteś trenerem Voice of Sales.
basu, sopranu i naprawdę, naprawdę bardzo fajnie to działa. To czego brakuje, to odbioru stereo, chociażby, żeby była taka możliwość odbioru radia stereo przez słuchawki. Tutaj niestety takiej funkcjonalności nie ma. Mamy także możliwość przeglądania częstotliwości pamięci. Możemy też sobie wyszukiwać, prawda, automatycznie takie podstawowe funkcje, które no, większość radii posiada, nie? To jest, pamiętajcie, rok 86, 89, więc sterowanie radiem takim właśnie mikrokontrolerem to był wtedy szczyt możliwości firmy Grundig i no nie tylko firmy Grundig, ale wcześniejsze modele po prostu działały na zasadzie przestrajanego VFO przez kondensator, czy też powiedzmy cewki, a jeżeli był wyświetlacz, to on najczęściej po prostu był miernikiem częstotliwości. To tutaj to działa w bardziej współczesny sposób, czyli mamy układ PLL, który wytwarza wraz z VCO częstotliwość i jest wyświetlane częstotliwość przez mikrokontroler. Nie jest to częstotliwość rzeczywiście zmierzona na powiedzmy generatorze. No ale dzisiaj to tak się buduje po prostu wszystkie radia. Jest to nic niezwykłego w dzisiejszych czasach. No, w tamtych czasach to była mega, mega nowość. Co tu jest z ciekawostek? No, automatyczne załączenie mamy. Możemy sobie zdefiniować, o której godzinie ma radio się załączyć, czyli może to działać w postaci takiego standardowego budzika. Wskaźnik sygnału analogowy bardzo mi się podoba. Bardzo fajnie pracuje, aczkolwiek ta skala tutaj w żaden sposób nie odzwierciedla S-metru, który znamy chociażby z urządzeń krótkofalarskich. Jest to po prostu taki indykator siły sygnału od 0 do 10. Nie przywiązujmy się do tego w sposób taki jak do urządzeń krótkofalarskich. No i to przede wszystkim, co jeszcze możemy tutaj odebrać, tak? Bo część ludzi może nie orientuje się. Fale krótkie cały czas żyją. Na falach krótkich cały czas mamy mnóstwo stacji krótkofalarskich. Dzięki właśnie możliwości załączenia tej funkcji SSB jesteśmy w stanie odebrać stacje krótkofalarskie. Cały czas jest sporo stacji radiofonicznych. Bardzo dużo inwestują Chińczycy, o dziwo. Chińczycy naprawdę cały czas są na falach krótkich, nadają nawet audycje w języku polskim. No niestety dużo, dużo nadawców zrezygnowało z transmisji na falach krótkich, nad czym no, też ubolewam, no ale niestety tak wyglądają zmiany. Jest dostęp dzisiaj do internetu, jest też zbyt duży smog elektromagnetyczny w skupiskach ludzkich, więc ten odbiór fal krótkich czy długich jest też w miarę utrudniony. Takie radio, no, jeżeli ktoś mieszka w mieście, to tak naprawdę pokaże swoje możliwości właśnie gdzieś na działce, gdzieś, żeby wyjechać sobie do lasu i posłuchać naprawdę dalekich, odległych stacji, czy to radiofonicznych, czy krótkofalarskich, czy chociażby jesteśmy tutaj sobie w stanie posłuchać dalekodystansowej kontroli lotów. Też tutaj nasłuchiwałem stacje wojskowe. Jest też jeszcze bardzo dużo stacji tak zwanych szpiegowskich numerycznych. Zachęcam do zapoznania się z tematem w internecie, czy też różnego rodzaju dziwnych sygnałów, typu taki jeden chyba z najbardziej popularnych w naszym rejonie, to jest tak zwany bazer z Rosji. Tam różne są teorie spiskowe, co ten sygnał oznacza i jest nadawany praktycznie chyba po II wojnie światowej, niedaleko po II wojnie światowej został załączony i on działa do dnia dzisiejszego. I różnego rodzaju domysły są, co on może oznaczać.
Możemy też posłuchać komunikację pomiędzy statkami na oceanie. Także no, bardzo, bardzo fajne, duże możliwości. Bardzo wiele osób w ogóle nie orientuje się, że takie możliwości jeszcze istnieją, że są. Jest to dosyć wciągające hobby, także jak każde hobby, jednemu się to spodoba, innemu się to nie spodoba, ale dzięki takiemu urządzeniu można sobie po prostu polować na różnego rodzaju dziwne stacje. Z mojego punktu widzenia jest to bardziej urządzenie kolekcjonerskie, bo jak wiecie, posiadam trochę sprzętów i krótkofalarskich, ale po prostu sama jakość wykonania tych urządzeń oraz jakby przyjemność obcowania z takim urządzeniem jest dużo, dużo większa niż powiedzmy z tych Tecsunów obecnie produkowanych PL600 czy 660. To są takie mniejsze urządzenia, małe, te przestrajanie powiedzmy pokrętłem nie jest tak wygodne, jak to się odbywa tutaj. Tutaj jest naprawdę wszystko fajnych rozmiarów, także wiecie, miniaturyzacja w pewnych obszarach tak naprawdę jest fajna, ale nie wiem, czy do końca wskazana, bo w pewnym momencie już po prostu nie potrzebujemy tych urządzeń, żeby były mniejsze, bo stają się mniej wygodne w obsłudze. I myślę, że ten satelit akurat 400 jest jeszcze takim akceptowalnym, jeżeli chodzi pod względem gabarytów, urządzeniem. No a ceny no w zależności od stanu takich urządzeń to potrafią się wahać. Widziałem najdroższe na eBayu to ponad 1000 zł. No wiadomo, że po prostu no, stan takich urządzeń ma tutaj znaczące znaczenie, jeżeli chodzi o cenę, ale myślę, że można spokojnie je dostać w okolicach 300-600 zł. Z tym, że trzeba sobie wziąć do serca to, że to urządzenie ma już kilkadziesiąt lat i może się zdarzyć, że już pewne elementy elektroniczne, szczególnie kondensatory, mogą odmawiać posłuszeństwa i może się to wiązać z serwisem takiego urządzenia. Także raczej polecam te urządzenia dla kolekcjonerów i osób, które ewentualnie potrafią sobie coś samemu tutaj naprawić, bo no myślę, że dzisiaj koszty naprawy takich urządzeń mogą być dosyć duże, więc trzeba to wziąć pod uwagę. Po prostu robocza godzina dzisiaj naprawdę dużo kosztuje, chyba że macie tam jakiegoś pana Mietka, który, że tak powiem, za przysłowiową flaszkę jest w stanie tutaj coś naprawić, poprawić i tak dalej. Ale myślę, że warto zaryzykować i ocalić te urządzenia.
Zobaczcie sobie na ceny Grundiga 650, czy tam wersję 600, które sięgają dzisiaj do nawet 2000 zł za sztukę. No, niektórzy kolekcjonują stare samochody, niektórzy stare radia i myślę, że tego typu sprzęt raczej tanieć już nie będzie. Tyle ode mnie, dzięki wielkie. Do spotkania w innych moich filmach. Cześć!